Witam wszystkich i zapraszam na kolejną, bardzo smutną i przerażającą historię. W dwa tysiące czwartym roku trzyletnia Grace i jej roczny braciszek Josh trafili do rodziny zastępczej. Ich nowymi opiekunami zostali Sarah i David Packer, którzy mieszkali w Allentown w hrabstwie Northampton w Pensylwanii. Z tego co wiadomo, to ich biologiczna matka Rose miała piętnaście lat, gdy czternastego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku urodziła Grace. Natomiast ojciec Grace, Rodney, miał wtedy osiemnaście lat. Dwa lata później na świat przyszedł ich syn Josh. Młodym rodzicom było bardzo ciężko wychować dzieci. Rose zmagała się podobno wtedy z jakimiś chorobami psychicznymi. Z tego co wiadomo, to miała zaburzenia afektywne dwubiegunowe, miewała także bardzo silne lęki. Rose była oczywiście pod stałą opieką lekarzy i zażywała odpowiednie leki. Jeśli chodzi o ojca dzieci, to Rodney również miał jakieś problemy psychiczne, które leczył. Pomimo trudności oboje dbali o dzieci, troszczyli się o nie, kochali je, bardzo im na nich zależało. Jednak osoby z opieki społecznej stwierdziły, że właśnie przez problemy psychiczne nie będą w stanie wychować tych dzieci, nie poradzą sobie. I niestety dzieci zostały im odebrane. Walczyli o nie, starali się o to, aby dzieci do nich wróciły, ale nie udało im się to. Odmówiono im. Rose i Rodney bardzo to przeżyli, jednak mieli nadzieję, że u nowej rodziny będzie im dobrze, że niczego im nie zabraknie i będą szczęśliwe. Rose parę razy nawet odwiedziła je w ich nowym domu. Na odwiedziny te zezwolił sąd. Pozwolono jej na to, aby mogła poznać osoby, które będą opiekować się jej dziećmi, by mogła zobaczyć, jakie będą miały warunki do życia. I wszystko wskazywało na to, że jest dobrze. Jej córeczka Grace była uśmiechnięta, synkowi również nic nie dolegało, był zadbany, a państwo Packer wydawali się być bardzo miłymi ludźmi. Poza tym Sarah Packer pracowała jako nadzorca do spraw adopcji, więc tym bardziej kobieta miała do niej zaufanie i sądziła, że dzieci są w naprawdę dobrych rękach. Sarah i David Packer początkowo byli dla Grace i Josha taką rodziną zastępczą, ale w dwa tysiące siódmym roku adoptowali ich.
W tamtym czasie pod ich dachem mieszkała również inna dziewczynka, troszkę starsza od Grace. Małżeństwo zresztą od wielu lat się tym zajmowało i w przyszłości mnóstwo dzieci u nich mieszkało. Był to dla nich tak naprawdę świetny interes, ponieważ za opiekę nad każdym dzieckiem dostawali bardzo dobre pieniądze. Pieniądze pieniędzmi, ale jak tak naprawdę wyglądała opieka nad dziećmi, które przygarnęli? Czy dbali o nie? Niestety nie. Nie tak dzieci wyobrażały sobie rodzinny, ciepły dom. Mała Grace była bardzo radosną dziewczynką, a myśl o tym, że ona i jej brat będą mieli nowy dom kochających rodziców, którzy otoczą ich miłością, opieką, sprawiała, że dziewczynka czuła się bardzo szczęśliwa. Początkowo dziewczynce mogło wydawać się, że tak będzie, ale niestety niedługo wszystko się zmieniło. To, co miało wydarzyć się za drzwiami nowego domu, nie śniło jej się nawet w najgorszych koszmarach. Państwo Packer bardzo polubili młodszego brata Grace. Zajmowali się nim, natomiast dziewczynki nie znosili. Od samego początku bardzo źle ją traktowali. Ciągle na nią krzyczeli. Nie mieli do niej cierpliwości, uważali, że jest głupia, że ciężko idzie jej w nauce. I w końcu zaczęli się nad nią znęcać, zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Sara bardzo często biła dziewczynkę, zamykała ją również w piwnicy lub w sypialni, aby nie mogła się stamtąd wydostać i by jej nie przeszkadzała. I ten koszmar wydawał się nie mieć końca. To trwało latami. Ale pewnego dnia w dwa tysiące dziesiątym roku wydawało się, że w końcu wszystko się zmieni, że dzieci zostaną uratowane. Wtedy to policja weszła do domu państwa Packer i aresztowała Davida, męża Sary, pod zarzutem molestowania i wykorzystywania seksualnie jednej z ich przybranych nastoletnich córek. Wtedy nie chodziło o Grace, tylko o inną dziewczynkę, piętnastolatkę. Po aresztowaniu wykorzystywana nastolatka została zabrana z tego domu i udzielono jej odpowiedniej pomocy. Wyznała wtedy, że przybrany ojciec zmuszał ją do zrzucenia wagi, noszenia ubrań odsłaniających różne części ciała. Przywiązywał ją też do łóżka i to na kilka godzin. Do tego przez wiele lat wykorzystywał ją seksualnie. Dziewczyna była też przekonana o tym, że Sarah Packer o wszystkim wiedziała.
Tym bardziej, że nastolatka była w bardzo złym stanie psychicznym, dwukrotnie próbowała popełnić samobójstwo, była nawet w szpitalu. Ale wtedy nikt nie zorientował się, że coś jest nie tak. A dziewczynka była za bardzo przerażona, bała się wyjawić prawdę. Dopiero z czasem, kiedy była już nastolatką, nabrała więcej odwagi. Wiedziała, że nie może to już tak dłużej wyglądać, że to jest złe. Dziewczyna chciała mieć jakieś potwierdzenie na swoje słowa, by po prostu jej uwierzono, by nie uznano, że kłamie. Dlatego też postanowiła przejrzeć po kryjomu telefon Davida. A tam znalazła mnóstwo zdjęć, nagrań, dowód na to, że była molestowana. Nie tylko zresztą ona, bo był tam dowód na to, że Grace również była wykorzystywana seksualnie. I wtedy właśnie piętnastolatka po kryjomu powiadomiła o tym jej dalszą rodzinę, a oni poinformowali z kolei o wszystkim policję. W ten oto sposób David Packer został aresztowany i trafił do więzienia. Natomiast Sara została wtedy zwolniona z pracy i zabroniono jej przyjmować do swojego domu kolejne dzieci. Już nie mogła być dla nikogo matką zastępczą. Jednak nie była to dla niej jakaś wielka kara, gdyż pomimo, jak zeznała piętnastolatka, Sara wiedziała o wykorzystywanych przez Davida dzieciach. Była świadoma, jakich strasznych rzeczy on się dopuszczał. Zgadzała się na to, sama zresztą nie była lepsza, to nie ukarano jej za to. Co więcej, pozwolono jej, aby ośmioletnia już wtedy Grace oraz jej braciszek zostali nadal u niej. Co biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się wcześniej i to, co miało dopiero nadejść, to była to najgorsza decyzja, jaką w tamtym czasie podjęto. Tak więc koszmar Grace nadal trwał. Dziewczynka chodziła do szkoły, była tam bardzo lubiana, często bawiła się z najbiedniejszymi dziećmi, z takimi, z których wyśmiewano się. Ona dodawała im otuchy, pocieszała je. Była dziewczynką o bardzo dobrym sercu, wrażliwą na krzywdę i cierpienie innych. Mimo iż w głębi duszy sama cierpiała, to starała się uśmiechać i pomagać właśnie tym, którzy tej pomocy potrzebowali. Niestety ona na taką pomoc nie mogła liczyć. Nikt z dorosłych, nikt z opieki społecznej nie zauważył lub zignorował wszystkie sygnały, które wskazywały na to, że dziewczynka przeżywa piekło. Nikt jej nie pomógł, nie ochronił.
Jakiś czas po aresztowaniu Davida Packera Sara rozwiodła się z nim, ale bardzo szybko znalazła sobie nowego partnera, Jacoba Sullivana, który niczym nie różnił się od Sary czy Davida. Był takim samym potworem. Z tego co wiadomo, poznali się w dwa tysiące trzynastym roku i Sara od samego początku nastawiała go przeciwko Grace. Wmawiała mu, jaką głupią jest dziewczyną, jaką niedobrą. Robiła wszystko, by on również ją znienawidził. I udało jej się to. Na początku dwa tysiące szesnastego roku Sara powiedziała mu, że nienawidzi Grace. W zasadzie to nie uważa jej za człowieka i najchętniej to by się jej pozbyła. I miał jej w tym pomóc właśnie Jacob. Powiedziała mu, że może z nią zrobić co tylko zechce. Może spełnić swoje najgorsze fantazje. Jacob oczywiście przystał na propozycję i nie mógł się już tego doczekać. Tak więc przez kolejne kilka miesięcy wspólnie planowali, jak zamordować Grace. I w końcu nadszedł ten dzień, czyli ósmego lipca dwa tysiące szesnastego roku, w którym to postanowili dokonać tego strasznego czynu. Tamtego dnia, w bardzo upalne lipcowe popołudnie, Sara i Jacob dodali Grace do jedzenia sporą ilość tabletek bez recepty. Chcieli ją w ten sposób odurzyć. Następnie zabrali Grace do wynajętego przez nich domu w Richland Township. Zaprowadzili ją na strych, a tam Jacob uderzył ją w twarz, po czym zgwałcił. Sara przez cały czas wszystkiemu się przyglądała i nic nie zrobiła. Nawet w pewnym momencie dziewczyna zaczęła błagać ją o to, by jej pomogła, lecz ona nie miała zamiaru tego zrobić. Powiedziała po prostu: nic nie mogę zrobić. To jest teraz twoje życie. Po zgwałceniu bezbronnej nastolatki spięli jej ręce i nogi takimi opaskami zaciskowymi kablowymi, zakneblowali jej usta i podali dużą ilość tabletek nasennych. Następnie zamknęli ją w szafie i tak ją tam zostawili. Liczyli po prostu na to, że dziewczyna umrze. Dwanaście godzin później wrócili w to miejsce, otworzyli szafę i okazało się, że Grace ciągle żyje. Wtedy Jacob postanowił dokończyć to, co zaczął i udusił ją. Jej ciało ukryli na strychu w kocim żwirku. Zrobili to dlatego, ponieważ chcieli ukryć zapach rozkładającego się ciała. I przez kolejne kilka miesięcy ciało to cały czas się tam znajdowało.
A Sara zachowywała się jakby nigdy nic. Cały czas pobierała pieniądze w wysokości siedemset dwanaście dolarów miesięcznie za opiekę nad Grace. Ale oczywiście była świadoma tego, że ktoś może zainteresować się tym, gdzie jest dziewczyna. Dlatego też tuż po morderstwie, czyli jedenastego lipca, zgłosiła na policję jej zaginięcie. Powiedziała im, że Grace ukradła jej trzysta dolarów i uciekła. Powodem ucieczki według niej było to, że dziewczyna chciała odwiedzić jakiegoś chłopaka, na co nie otrzymała zgody. Doszło między nimi do kłótni i dlatego też uciekła. Podała też policji opis adoptowanej córki, przekazała im jej zdjęcie i policja rozpoczęła poszukiwania. Funkcjonariusze odwiedzili też Sarę i Jacoba w ich domu, ale początkowo o nic nie byli oni podejrzewani. Jednak wkrótce ustalili, że młodszy brat Grace, czyli Josh, został zapisany jakiś czas wcześniej i przyjęty do nowej szkoły w miejscowości Quakertown, niedaleko miejsca domu, w którym Grace została zamordowana. Natomiast Grace nie została do tej szkoły zapisana. O niej w ogóle nie było mowy. I to było trochę dziwne, ponieważ w tamtym czasie Sara i Jacob przeprowadzili się do tego domu, więc skoro Josh miał chodzić do nowej szkoły, to Grace również powinna. Natomiast nic nie wskazywało na to, by tak miało być. I to już trochę zaciekawiło detektywów. Poza tym chcieli, by Sara dostarczyła im więcej informacji o córce. Prosili ją o jakieś inne jej rzeczy, więcej zdjęć, ale Sarze się nie śpieszyło i zwlekała z dostarczeniem im tego. Co też było bardzo podejrzane, ponieważ zaginęła jej adoptowana córka, a ona nie angażowała się za bardzo w jej poszukiwania. Więc w końcu policja jedenastego października odwiedziła Sarę i Jacoba w ich domu, w tym, w którym znajdowało się ciało Grace. Zadawali im różne pytania, bardziej zaczęli się im przyglądać, interesować się ich życiem, ale w tamtym czasie jeszcze nie mieli na nich żadnych konkretnych dowodów, nie mogli ich połączyć z zaginięciem dziewczyny. Natomiast Sara z Jacobem wtedy właśnie bardzo się wystraszyli i zaczęli panikować. Bali się, że policja w końcu przeszuka ich dom i odkryją prawdę.
Dlatego też parę dni później, szesnastego października dwa tysiące szesnastego roku, Sara udała się do sklepu w Richland, a tam zakupiła piłę, którą pocięli ciało Grace. Następnie pojechali do hrabstwa Luzerne, oddalonego jakieś siedemdziesiąt pięć mil od miejsca zbrodni, a tam porozrzucali jej szczątki na takim zalesionym obszarze. Mieli nadzieję, że dzięki temu nikt nigdy nie dowie się, co się stało. Liczyli na to, że Grace zostanie uznana za osobę zaginioną, będą sobie po prostu żyli spokojnie. Jednak mylili się, bo w Halloween dwa tysiące szesnastego roku na szczątki te natknęli się myśliwi. Grace została zidentyfikowana na podstawie dokumentacji dentystycznej. Wtedy policja wiedziała już, że mają do czynienia z morderstwem i wiedzieli też, kto jest za to odpowiedzialny. Oczywiście chodziło im o Sarę i Jacoba, więc postanowili ich aresztować. Sara i Jacob wiedzieli, czego się mogą spodziewać. Wiedzieli, że policja zamierza do nich przyjechać, że zostaną aresztowani i nie chcieli się tak łatwo poddać. Gdy policja do nich dotarła, to znaleźli ich w piwnicy, w ich domu, ale nie w tym, w którym została zamordowana Grace, tylko w tym pierwszym domu Sary, tym, w którym mieszkała z Davidem, tam gdzie mieszkała początkowo właśnie Grace i Josh, bo oni cały czas mieli dwa domy. Tak więc w tej piwnicy znaleźli właśnie Jacoba i Sarę i wszystko wskazywało na to, że oni chcieli popełnić samobójstwo i zażyli dosyć sporą ilość tabletek, ale nie udała im się ta próba, zostali zabrani do szpitala i wyszli z tego. Wtedy policja mogła już ich aresztować i przedstawić im zarzuty. I ostatecznie w dwa tysiące dziewiętnastym roku czterdziestoczteroletnia Sarah Packer została skazana na dożywocie. Natomiast Jacob Sullivan na karę śmierci. Mężczyzna nie doczekał wykonania wyroku, ponieważ zmarł w dwa tysiące dwudziestym roku w wieku czterdziestu siedmiu lat z przyczyn naturalnych. Natomiast Sara przebywa ciągle w więzieniu. Niektórzy nie zgadzają się z wyrokiem, uważają, że Sara również powinna dostać karę śmierci.
Może to nie ona udusiła dziewczynkę, ale to ona podżegała do tego zabójstwa i ona przez wiele lat znęcała się nad dziewczynką, bardzo źle ją traktowała i według nich jest tak samo winna jak Jacob. Ona na wszystko się zgodziła, widziała, co się dzieje, patrzyła na to i w ogóle jej nie pomogła. Co prawda spędzi ona resztę życia w więzieniu, dzięki temu nikomu więcej nie stanie się krzywda, ale niestety nie wróci do życia Grace. Dziewczynka całe swoje życie bardzo cierpiała. Nie zaznała tak naprawdę miłości, ciepła rodzinnego, szczęścia, na które zasługiwała. Niestety nikt jej nie pomógł i nie wyrwał jej z tego piekła. Było wiele okazji, by ktoś zareagował, by jej pomógł, ocalił jej życie. Niestety nikt tego nie zrobił. Ciężko w to uwierzyć, że przez tak wiele lat dziewczynka była molestowana, bita, zastraszana, jak również inne dzieci, które mieszkały wcześniej w domu Sary, i nikt nie zareagował. Nikt tego nie zauważył lub też nie chciał tego zrobić. To jest przerażające, jak wiele osób jest nieczułych na krzywdę innych i udają po prostu, że nie ma problemu, zamiast po prostu pomóc. W tej sprawie zawiniło bardzo wiele osób, bo gdyby ktoś wcześniej zareagował na cierpienie dziecka, to dziewczynka by żyła i miałaby szansę na normalne życie. W końcu mogłaby być szczęśliwa. Jednak niestety nikt tego nie zrobił. Nikt w odpowiednim czasie nie zareagował. A było ku temu wiele okazji. Miejmy nadzieję chociaż, że wiele ludzi wyciągnęło z tej historii wnioski i że będą bardziej zwracać uwagę na to, czy innym dzieciom nie dzieje się krzywda. A gdy zaobserwują jakieś niepokojące sygnały, to będą od razu reagować, będą działać, będą robić wszystko, by dziecko ocalić, by mu pomóc, by nie doszło do tego, by nie spotkało ich to, co Grace. Ja Wam dziękuję już bardzo za wysłuchanie. Podzielcie się w komentarzach waszymi przemyśleniami, co Wy o tej sprawie sądzicie. Kto według Was zawinił tutaj. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Cieszę się, że jesteście. Pozdrawiam Was. Życzę Wam miłego dnia, miłej nocy. Do usłyszenia.